Cześć wodniki. Ach, te moje wodniki się naczekały na mnie, co? Ostatni znak robimy. Ja przepraszam Was, że wchodzę w takim tu zimno, tu jakaś taka rozczochrana, ale z rodzinką byliśmy w tylu miejscach, bo przyjechali do mnie, więc i zimno, i coś tam, więc po prostu człowiek zakatarzony Wam teraz zrobi. <laughs> Zrobię Wam teraz znak. Dobra, to co, jedziemy z tym, kochani? Przepraszam, sprawdzamy sobie w energii, jak te wodniczki się mają na marzec i kwiecień, tak bardzo ogólnie. Ja naprawdę podkreślam tutaj, że to nie jest do wszystkich, nie jest dla wszystkich. Zbędne komentarze, zbędnym komentarzom podziękuję na zasadzie, że to jest jakieś głupie albo niefajne. To nawet nie piszcie, bo to najwidoczniej do Was nie pasuje. Posłuchajcie trochę, jeśli nie, wyłączcie. Możecie poczekać na kolejny miesiąc, może wtedy będzie coś do Was. No i tyle ode mnie. Dobra, to jedziemy z tym, wodniczki. Energia na marzec i kwiecień. Co tutaj się dzieje? Na razie, tak jak widzicie, ja nie zapytam o nic tych kart, tylko żeby mi zasugerowały, co chcą do nas powiedzieć. Jako pierwszy strzał. Zobaczymy. No, mamy taki rozkładzik. Dobra. Ale tak, będziemy mówić do osoby na pewno takiej, która jest w trakcie rozwodu. Bo tutaj już jest na zasadzie, że coś się zakończyło. Coś się zakończyło. Jest, nawet jeżeli to jeszcze nie jest rozwód, to już się coś w energii zakończyło między wami, między partnerami. I tutaj zostało co? Zgrzyt i smutek. I no, nie wiem, ale mieliście do czynienia z osobą bardzo manipulacyjną. Mieliście do czynienia z osobą, która mogła was wykorzystać. To nie jest dobra osoba tutaj. Więc jeżeli jesteście któryś z was w wodniku, jeżeli jesteście w takiej właśnie niefajnej sytuacji dla was, to ja chciałabym rozłożyć te karty i sprawdzić, jak to będzie wyglądało, dobrze? Jeśli się zgodzicie. <laughs> Ja mam dzisiaj taki trochę czarny humorek, wybaczcie. Więc zobaczmy, co dla tych wodników. A oczywiście obiecuję, że jeżeli nic nie pokażę dla singli, to ja wyłożę te karty dla singli, dobrze? Na razie patrzymy pod względem tego wodnika tutaj, który jest w trakcie, no, nawet jeżeli to nie jest jeszcze rozwód, to możecie mieć poczucie zdradzenia, możecie mieć poczucie manipulacji. Jeżeli jesteście jeszcze w takim związku, to warto by było otworzyć oczy, czy nie jesteście wykorzystywani, czy nie jesteście zdradzani, bo na pewno tutaj nie ma miłości, tu już jest smutek z tego i żal. Zaraz zobaczymy, co dla takiej osoby jest. Może chodzić też o coś z pieniędzmi, słuchajcie. Może ta druga osoba chce was wykorzystać na pieniądze albo na coś chciała was wykorzystać. I tu jest tak, no popatrzcie się, to jest karta rodziny.
I taka brzydka karta noży w plecy i problemów. Więc jak człowiek ma nie mówić o tym, jeżeli tutaj definitywnie to się pokazuje? Bądźcie silni, wodniki, nie dajcie się po prostu tutaj temu, co Wam przychodzi do głowy, bo raz przychodzi coś takiego, raz coś takiego. Może sami nie wiecie, czy macie do tego podejść agresywnie, czy na spokojnie. To ja Wam powiem w taki sposób. Podejdźcie do tego bardzo, bardzo mniej osobiście. Tak i tak idźcie w tą stronę, idźcie w stronę rozwodu, idźcie w stronę tego, żeby gdzieś odzyskać to, co wasze, ale nie walczcie, bo ta walka Wam nie służy ogólnie. Więc po prostu na spokojnie, bo tu widać, że ta czasowo może się troszeczkę poprzeciągać. Także na pewno będzie zakończenie, więc rozwód, musicie dojść do rozwodu, więc jeżeli w ogóle Wasze pytanie jest, czy to tak zostawić, czy to ta druga strona się rozwiedzie sama, to nie. Nie, nie tak szybko, nie tak prędko, więc to Wy musicie wręcz specjalnie dokonać ten rozwód, musicie specjalnie wyjść po niego. Tutaj musicie się szanować, więc nie dajcie się. I więc tak, rozwód, no jeszcze nawet rozwód mi w tym roku nie wychodzi za bardzo, albo końcówka, albo następny, nie wiem, czy to chodzi o czas, że ta osoba może się nie zjawić, czy może o jednak te sprawy państwowe, że tak szybko się nie rozwiną. Więc jeżeli Was coś łączyło materialnego, to macie przepiękną kartę odzyskania tego, co jest Wasze, więc pamiętajcie o tym, że macie tutaj nie odchorowywać tego później, bo jednak jest karta mówiąca o tym, że Wy możecie się bardzo zdołować, możecie popaść w depresję, możecie popaść w jakąś chorobę przez tę osobę. Nie dajcie się temu, dlatego mówię, że musicie do tego podejść bezosobowo, z dystansem. Wiem, że takich rzeczy się nie podchodzi łatwo, ale patrzcie na to, żeby mieć swój własny czas, żeby zająć się czymś, co Was odciągnie troszeczkę od tego największego problemu. Więc co ja Wam chcę dzisiaj przekazać akurat w tej sprawie, to jest to spokój, dystans, ale dalsze kroki muszą być. Nie olewajcie tego, idźcie po swoje, odzyskajcie to, co wasze i miejcie ten rozwód. To jest bardzo ważne. A wiecie w ogóle, dlaczego jest ten rozwód ważny? Dlatego, że na waszej drodze jest piękna karta pod gwiazdą, mówiąca o tym, że nie samą pracą człowiek żyje, a wy też lubicie to, co robicie, czy pracę lubicie i w ogóle nie schowajcie się całkowicie w pracy. Pamiętajmy o tym, że mamy piękną kartę pod gwiazdą, która pokazuje coś nowego. Tylko teraz tak, dosyć skomplikowane. Ja dodam sobie filmik. Dosyć skomplikowane, dlatego że możecie już nie ufać i nie będziecie tacy sami w tym innym związku. A to jest bardzo ważne, żeby dać szansę na nowe, żeby nie opowiadać też tej drugiej osobie o tym wszystkim, co się wydarzyło. Nie zrzucajcie na tę drugą osobę, na przyszłość już tak mówię, całego ciężaru, który Wam gdzieś tam towarzyszył. Musicie się od tego odciąć, bo inaczej te nowe może się spieprzyć, zanim w ogóle coś się zbuduje. Więc tak naprawdę nie przerzucamy tego ciężaru, dajemy szansę, ufamy Zaufanie jest ważne, szansę nowej osobie trzeba dać. No i co ja tutaj widzę? Nie zamykajcie się przed nowymi. Bo tak, na waszej drodze wszechświat to pod gwiazdą, wszechświat chce wam dać coś nowego, ale wy musicie otworzyć drzwi, a jak na razie macie je bardzo mocno zamknięte. Więc nie tylko praca. Pamiętajmy o tym, że te nowe też nas może troszeczkę właśnie odciążyć od tego, co się wydarzyło, albo nawet jeszcze trwa. Więc nie ograniczaj się, wodniku, i staraj się wychodzić. Dobra, to robimy dalej. Jak trochę jak Katarynka, ale przez nos dzisiaj mówię. Dobra, okej. Idziemy dalej. Zrobimy sobie, co jest na miłości. W dalszym ciągu nie mam wpływu na to, co się pokaże, więc jeżeli nam się dalej będzie powtarzało o tej samej osobie, to trudno, przykro mi. To dlatego, wodniku, wróć może na inny filmik, w którym będzie coś o tobie bardziej. Albo poczekaj do końca i zobaczysz, co tam jeszcze, bo mogą wyjść inne sprawy. A tak w ogóle, to dziękuję za wasze lajki, dziękuję za komentarze w poprzednich znakach. Mam nadzieję, że wodnik też mnie nie zawiedzie, dlatego że słyszałam, że to też jest jakoś ważne, że te lajki, komentarze mają być, że ten kanał jakoś gra i współgra. Ja to tam mam gdzieś, no ale jeżeli ma ten kanał żyć i być, no to dajcie te lajki, <laughs> żebym wiedziała, że jesteście ze mną. Dobra. Mamy tutaj teraz tak, na pracy, kochani, na pracy mamy u wodnika i nie wiem, czy to jest tego samego wodnika, czy innego. Mamy teraz tak, no jakaś wiadomość, jakaś nowość idzie do Was względem pracy. To może być propozycja. Propozycja. No może być nawet przeskok ze starej na nowe, także marzec, kwiecień. Jeśli któryś z Was nad czymś takim myśli albo dostanie propozycję, to ja to sprawdzę dla Was, dobrze? Żebyście od razu wiedzieli, żebyśmy to mieli na tapecie od razu. Jeżeli dostaniemy propozycję albo będzie możliwość przeskoczenia do innej pracy, to zobaczymy dla Was, jak to będzie wyglądało. <clears throat> Jak najbardziej tak, wodniczki, dlatego że Wy w ogóle macie teraz tak. Albo przeskakujecie na swoje tak zupełnie i odcinacie się od pracy dla kogoś na poczet swojego własnego biznesu, albo w ogóle mówi tutaj o szansie skoczenia na nową pracę i ta praca ma mieć troszkę więcej pieniędzy, ma Wam dać trochę więcej pieniędzy, więc jak najbardziej nie wstrzymujcie się w jednym miejscu, bo stanie w jednym miejscu Wam szkodzi. Wy musicie cały czas rozwijać Wasz potencjał. Jest to przepiękny potencjał mówiący o tym, że jak tylko Wy zechcecie, to te nowe wszechświat Wam daje, tylko musicie po prostu chcieć wchodzić w nowe. No i tu jest nawet na dalszą przyszłość, nie tylko na marzec i kwiecień, ale karta jest obietnicy większych pieniędzy ogólnie. Więc już teraz nawet odchodzimy od tematu pracy, tu jest pokazany większy pieniądz. Ja to jeszcze dla Was sprawdzę, żeby było pewne, ale tak widzę, że Że w ogóle macie szansę na lepsze pieniądze. Dobrze, nie? O, dobra wiadomość. To jest to samo, co mi tam wypadło właśnie. Coś dobrego się wydarzy dla Was względem finansowym. Więc można to połączyć do tamtego rozkładu również, bo było pokazane, że też wodnik ma odzyskać jakiś pieniądz, ma do niego coś wrócić. Ale też jest nowa sytuacja, która pokazuje, że jeżeli nie będziecie się ograniczać, że jeżeli nie będziecie się bać, to tutaj jest szansa przepiękna, bo przepiękna droga pokazana na pieniążek, na to, że możecie ruszyć dalej. Też jest jeszcze karta mówiąca o zakupie czegoś, czyli albo auto, albo podróży, albo mieszkania. Macie tutaj zupełnie nowe rzeczy, więc ja bym to połączyła pod wszystko. Więc wodniku, jeśli Ty czekasz na coś nowego, jeśli Ty zbierasz na coś, albo chcesz wziąć kredyt, jak najbardziej tak. Karty mówią tutaj, że będziesz miał dobrą wiadomość, czyli i mieszkanie będziesz mógł kupić, i auto się znajdzie, i przeprowadzka będzie pozytywna. Także bardzo ładna karta, ja nie będę tu drążyć więcej. Na miłości, wodniku. Teraz mówimy o kimś innym. Zobaczcie, wtedy był rozwód, a teraz mamy na miłości tutaj, to nie są te karty, na miłości mamy, to są te, na miłości mamy tutaj teraz tak. Na pewno mówimy o osobie, która jest w związku małżeńskim, kochani. Dogram sobie tylko, dobra? Musicie patrzeć na moje zimno. <laughs> W związku małżeńskim, słuchajcie. Tu jest teraz tak, związek małżeński. Co ja jedynie bym chciała, to żebyście w tym związku małżeńskim troszeczkę więcej ze sobą przebywali. Chyba czasu macie za mało, wiecie? Wodniki, więc tutaj po prostu ten partner gdzieś chciałby was więcej, gdzieś mi się troszeczkę oddalacie, ale miłość jest. Jest i ona jest tutaj niezmienna i jest pokazany bardzo stabilny związek. Więc jeżeli byście dali w to jeszcze trochę czasu i bliskości, to tutaj zupełnie piękna karta nam wychodzi na tym małżeństwie. Dobra, rozłożymy na to małżeństwo. Jeśli któryś z wodników czuje się stabilnie, czuje, że jest kochany przez tego małżonka czy małżonkę, to sprawdzimy właśnie dla niego teraz to, dobra? No chyba jedyny problem wasz na tym wszystkim jest finansowy, bo chcielibyście coś nowego, ale was coś przytrzymuje, więc albo was kredyt trzyma, albo się obawiacie tych zmian, że sobie nie poradzicie finansowo. No i bzdura, bo tu jest karta mówiąca o tym, że udźwigniecie wszystko razem, jeśli będziecie w tym razem. Zaraz zobaczymy teraz tak, no pod gwiazdą, dalsze kroki i dla wodników innych się w tym stabilnym małżeństwie pokazuje się Bardzo fajnie utrzymana rodzina, bardzo fajne nowości, że teraz możecie pomyśleć właśnie o czymś dla siebie, o dobudówce, wybudowaniu czegoś, przebudowaniu czegoś, remont jakiś. Także fajna sytuacja, tylko nie osobno, tylko razem Was proszę. Bardzo fajna karta mówiąca o takim życiu już spokojniejszym. Też może to być troszeczkę dla starszych ludzi, bo jest karta mówiąca o tym, że może w niedługim czasie będzie ktoś przechodził na rentę, emeryturę wodniku. Jeśli tak będzie, to nie załamuj się, dacie sobie radę. Pamiętaj o tym, że możesz teraz po prostu spędzać więcej czasu z tą osobą, czy z ludźmi w rodzinie, także to jest cenny czas. No taka ładna karta. Zobaczmy sobie teraz na zdrowiu. No wiecie, ciężko mówić o jednej rzeczy, bo tu jest nas tyle tych wodników, że staram się powiedzieć o każdym chociaż troszeczkę. Co mamy tutaj? Zdrowie. No co taka ładna karta na zdrowiu u wodnika, zaraz zobaczymy. Bardzo ładna. Bo tu jest tak, pierwsza karta nie jest ładna, pokazuje mnóstwo rzeczy takich zawieszonych ze zdrowiem, czyli jeżeli wodniku coś się dzieje zdrowotnie, to mamy taką fajną kartę mówiącą o tym, że musisz tylko iść, sprawdzić i kontrolować zdrowie, ale macie ogromną siłę tutaj i z różnych rzeczy możecie wyjść zdrowotnych. Jedyne, co bym powiedziała u wodnika, to jest plecy, kości, kolana, stawy. To są rzeczy, gdzie wy musicie, nieważne jest, w jakim jesteście wieku, musicie się porozciągać, musicie patrzeć na to, żeby systematycznie te kości się ruszały, ale również jest tutaj, jeżeli ktoś z Was oczekuje jakiegoś zabiegu, jakiejś operacji, albo nawet nie oczekuje, to to powinno być zrobione. Może chodzi o jakieś rzeczy związane właśnie z kośćmi czy stawami. Także coś, jak jakiś zabieg taka pomoc, żeby Was przestało boleć, wiecie? No taka karta jest, ale ogólnie piękna karta. Musicie zachowywać to zdrowie. Macie jeszcze piękne możliwości finansowe i miłosne. Dobra? Na przyjaźni u wodnika. Na przyjaźni u wodnika. No i teraz tak, jest smutek związany z kobietą. Nie mężczyzną, z kobietą. Ciekawe, o kim ja teraz będę mówić. Na przyjaźni. Smutek związany z kobietą. Coś się zakończyło. Coś się zakańcza. No, dużo coś przeżyliście przez jakąś kobietę, wodniki. Zaraz zobaczę. I to jest karta przeszłości, wiecie? To jest karta przeszłości. Ale po co ona tutaj wychodzi? Czy wy dalej o tym myślicie? Bo tu jest koło czasu. Co jakiś czas wam to przychodzi do głowy, że jakaś przyjaźń was zawiodła na całej linii. Przyjaźń okazała się największym wrogiem i skurczysynem z tej kobiety. Więc jeżeli tak jest, to ja jedyne mogę powiedzieć, że naprawdę to jest w waszej głowie, wy musicie o tym zapomnieć. Musicie dawać szansę tym innym przyjaźniom. Nie myśleć, że każdy was tak może wykorzystać. Ta kobieta definitywnie was zdradziła tutaj.
Bardzo brzydka karta, ale nie wiem, jak to rozłożyć pod... bo nie mam zapytania. Nie wiedziałabym nawet, jak zapytać o tę sytuację. Więc takie coś wychodzi nam. Dobrze. Słuchajcie, kochani. Dogramy filmik, zrobimy sobie na marzec i kwiecień bardziej przyszłościowo, bo ja tylko tak sprawdzałam, co jest w waszej energii. A teraz zobaczymy ten przekaz na przyszłość. Dobra. Przekaz na przyszłość. Więc zaraz zobaczymy tak. Karta na przyszłość. Karta, bym powiedziała, takiej porady i takiego, zaraz zobaczymy, i ogólna karta, no. Dla wodniczka, marzec i kwiecień. Ładnie, spodoba Wam się to, ładnie. Po pierwsze, trzy pierwsze karty są przepiękne. Pokonanie wszelakich trudności, pokonanie wszystkiego, co Wam tam gdzieś chodzi po głowie. Ręka od Boga mówiąca o tym, że wiele jeszcze do Was może przyjść na marzec i kwiecień, a może nie tylko na ten miesiąc. I wielka, ogromna, ogólna karta nowych rzeczy, które się wydarzą, ale nie tylko. To jest karta Waszej zdolności, które się rozwiną. To jest karta Waszych dzieci, z których będziecie dumni, poprawa u tego dziecka, zmiany z tym dzieckiem związane, pozytywne. Co jeszcze jest? Jak ja mogę to jeszcze przeczytać? Ale najbardziej to są takie zdolności, które w Was gdzieś tam faktycznie siedzą, Wy je wywalczycie, Wy je obudzicie, Wy macie powera w ogóle. Także bardzo ładnie to wygląda. Teraz zobaczmy, co na przyszłość. Pod kartą pokonania różnych rzeczy. Więc tak. Karta dobrego, tylko się wahacie. Zmiana stanowiska. Kochani, macie taką kartę, która mówi tutaj o tym, że to jest dosyć męska karta. Nawet kobiety mogą to wykonywać. Jest pokazane, żebyście się nie bały i tak samo mężczyźni zmienić pewnych rzeczy u Was. Ale to nie musi być tylko praca. To jest bardzo ogólna karta mówiąca o pokonaniu przeróżnych gdzieś tam rzeczy, które Wam ciążą. To mogą być Wasze nałogi, z którymi możecie sobie poradzić. To może być Wasza praca, z której macie odejść na poczet innej. To może być naprawdę, to jest po prostu pokonanie problemu, dobra? Zostawmy to w taki sposób. Na przyszłość macie pokonać problem. Na marzec i kwiecień właściwie już wychodzi, że bardzo, bardzo mocno będziecie pokonywać te problemy, które Was ograniczają. Druga karta mówiąca o tym, że coś do Was idzie nowego. U niektórych wodników to może być jakiś pieniądz, czyli to może być odszkodowanie, to może być jakiś pieniądz w spadku. Na pewno są to jakieś pieniążki, które mogą Wam Was wesprzeć w jakiejś nawet wyjeździe, wycieczce, no bo ogólnie jest karta mówiąca o zmianach, więc albo przeprowadzka, albo nowy dom, albo po prostu zwyczajnie bardzo ruchliwa karta mówiąca o tym, że będziecie w miejscu, w którym chcecie być. Jakaś podróż. No. I trzecia karta to jest związana z dzieckiem, ale też właśnie czymś takim wewnątrz Was. Jakbyście coś obudzili, czego wcześniej nie było. O, fajna karta, no. Wiecie co? Tu jest takie coś, że albo pójdziecie na nowy kurs, albo zdacie jakieś egzaminy, albo wasze dziecko zda egzaminy, albo się uda mu coś zdobyć, co wcześniej mogło nawet się mu nie udać. Taka dziwna karta. A jeżeli chodzi o was samych, to mamy tutaj w ogóle to jest początek rozwinięcia waszych zdolności w kierunku waszej nowej pracy, więc wodniczku, który tak naprawdę myślisz o jakimś kursie, śmiało, ale nie możesz słuchać swojej głowy. To jest jedyny wasz wróg. Także idź w tą stronę, bo widać, że masz już ten talent, tylko trzeba go rozwinąć. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Chciałabym jeszcze powiedzieć jedną rzecz, bo tak mówię o kursie, o nowych rzeczach, ale to jest też jeszcze jedna karta. Jeżeli mieliście, przepraszam, że tak poruszę ten temat, ale taki problem ze śmiercią związaną, taką nagłą, że odeszła Wam jakaś bardzo bliska osoba i nie możecie się podnieść, trochę Wasze życie wygląda tak naiwnie, ja to mówię do specyficznej jednej osoby, to jesteście bardzo związani, ale Wy nawet nie widzicie, że możecie tak naprawdę wyjść z tego. Wy myślicie, że może, no jesteście w zawieszeniu, to jest wisielec, więc taka osoba, która straciła bliską osobę, przepraszam, że tak mówię, może żyć cały czas tak samo, czyli dom, jakiś spacer, zakupy, a tu tak naprawdę się pokazuje, żebyś sobie pozwolił, pozwoliła na ten wyjazd, żebyś się odważyła na tą wycieczkę, żebyś ruszyła dalej, że nawet nie wiesz, co nowego może Cię spotkać, jeśli nie wyjdziesz z takiego swojego zamknięcia, że jestem, nie wiem, brzydka, brzydki, niewystarczający, albo że nie mam pieniędzy na to. Ja wierzę w to, że gdybyś chciał, chciała, nawet nie wiem, zatrzymać się gdzieś, bo to jest karta dziecka, gdzieś u swojego dziecka, albo gdzieś w rodzinie, albo nawet u rodziny tego dziecka. Ten wyjazd może się udać, ten wyjazd może być dla Ciebie takim światełkiem w tunelu na coś, co się obudzi w Tobie, że nawet nie wiedziałaś, czy nie wiedziałeś, że możesz tak naprawdę żyć dalej, a możesz. Jest taka karta. Chwileczkę dogramy.
Dogramy, kochani. Mam nadzieję, że Wam tutaj nie zrobiłam wielkiego mętliku w głowie na tych wodniczkach. A chciałabym dograć, bo troszkę mi zabrakło takiego dla samotnych rozkładu, prawda? Więc zrobimy sobie dla tych samotników, naszych wodników, <laughs> samotników, wodników. Co tam na marzec i kwiecień miałoby być dla Was? Wodniki, nie pracujcie tyle. Naprawdę, bo wtedy jak ja mam Wam wywróżyć, że Wy kogoś spotkacie, jak Wy tak patrzycie tylko swoich interesów. <laughs> No bardzo mamy kartę on hold, czyli na takim wstrzymaniu, jesteście zatrzymani przed poznawaniem innych ludzi. To ja nie wiem, czy to jest na marzec i kwiecień, jak Wy jesteście tak bardzo zatrzymani, ale powiem tak ogólnie dla tych samotników, że jeżeli mi zrobisz ten krok i ruch spoza tego domu, spoza tej pracy, to naprawdę to nie jest tylko poznanie kogoś tak dla zabawy. To jest karta rodziny, to jest możliwość poznania przyszłego męża czy żony, ale naprawdę mi musisz ruszyć, bo ja Ci nic na marzec i kwiecień jeszcze nie powiem. O, karta rydwanu, poprzemieszczenia się, naprawdę wyjazdy, ale w tych wyjazdach nie tylko praca. W tym wyjeździe fajnie by było, żebyś wyszedł, wyszła naprzeciw do ludzi ogólnie. To może być, słuchajcie, zacznę od najwyższego wieku, na zasadzie ludzi już starszych, świadomych. Może to jest sanatorium, może to jest zwykła wycieczka, a może to jest impreza, zabawa, kawiarnia, ale wy musicie mi wyjść, żeby też spotkać kogoś. Także bardzo ładna karta mówiąca o tym, żeby gdzieś jeździć do rodziny, gdzieś po prostu wtedy możemy kogoś spotkać. I wy tutaj nawet nie macie spotkania osoby na jakiejś aplikacji. Wy musicie być bardziej towarzyscy. Wy musicie się starać po prostu otworzyć trochę bardziej na tych ludzi, dać szansę na przyjaźń, a nawet nowe przyjaźnie. I tutaj wtedy macie bardzo piękną kartę, nie sobie kochanka zdobyć, tylko właśnie mamy taką kartę rodziny. Ale to jeszcze troszeczkę czasu mi się wydaje, że jest przed Wami. Także ktoś tam jest, ale nie na już, bo jeszcze jest z Wami troszeczkę pracy do zrobienia. Nie urażając nikogo, bo może to akurat nie jest do Ciebie, prawda? Zrobimy kartę taką anielską i zobaczymy, jaka jest porada dla Was, wodniki. Jest taka karta i ona mi definitywnie mówi o całym tym rozkładzie, kochani, bo Wy jesteście tutaj po prostu zasłonięci takimi patykami, buławami. I <sighs> I wy macie po prostu problem z czymś i wy przez jakąś przeszłość, przez jakąś teraźniejszość, która wam sprawiła przykrość, problem, w ogóle nie widzicie światełka. To może być wszystko, może być odejście bliskiej osoby, może być ból, który gdzieś tam wam ktoś zadał, albo nie wiem, no trzymacie się tego problemu i dlatego po prostu nic nowego nie przyciągacie. Musicie mi wyjść spoza tego, czyli musicie się odważyć i być silniejsi i musicie po prostu naprawdę zacząć ryzykować z tym życiem, manifestować, co wy w ogóle chcecie, wodniki, od tego życia. Także to jest taka karta naprawdę odejścia od problemu. Dobra? To ja was tak zostawię. Wy musicie odejść od jakiegoś problemu, od jakiejś blokady, która was trzyma i nie pozwala. Wszystkie karty mówią o tym, że marzec i kwiecień ma być bardzo przychylny dla was, więc tylko od was zależy, czy wy będziecie chcieli dopomóc wszechświatowi. I tak pięknie kończę. No, buziaczki. Do zobaczonka znowu.